Siema, dzisiaj odcinek o perspektywie dwuzbiegowej. Wytłumaczę wam, jak rysować w takiej perspektywie, na czym ona polega i co generalnie w niej robić. Jeżeli nieznane jest ci pojęcie horyzontu, e, punktów zbiegu, to zapraszam do poprzedniego odcinka o perspektywie, tam to wszystko jest wytłumaczone. Ja nazywam się Bartek i zapraszam do dzisiejszego odcinka o perspektywie. Perspektywę możemy podzielić ze względu na to, ile jest punktów zbiegu. Mamy perspektywę jedno, dwu, trójzbiegową i pięciozbiegową. Pięciozbiegowa to jest taka perspektywa, w której faktycznie widzi człowiek, a cała reszta są to uproszczenia. My dzisiaj zajmiemy się najbardziej popularną perspektywą dwuzbiegową. Żeby sobie powiedzieć, co tak naprawdę jest istotne, musimy ustalić sobie parę rzeczy. To znaczy, że ktoś ci każe rysować linie równoległe w perspektywie. To znaczy, że masz rysować linie równoległe, ale jak one się zachowują? Linie równoległe w perspektywie są to linie, które idą do tego samego punktu zbiegu. Pamiętaj o tym. Żeby narysować coś w perspektywie dwuzbiegowej, to to musi być nierównoległe do naszego horyzontu. E, czyli zobaczcie, że tutaj ten równoległy bok, który narysowałem, e, jedne linie idą gdzieś w głąb i drugie linie idą też gdzieś w głąb. Te dwie pary linii równoległych. I żadna z tych linii nie jest równoległa do horyzontu. W trójkącie naszego dobrego widzenia, w tym stożku, e, żadna z linii nie jest równoległa do, do tego boku, który jest prostopadły do środka widzenia człowieka. Co to jest stożek widzenia człowieka, znajdziesz w poprzednim filmie o perspektywie. Teraz krótkie ćwiczenie perspektywy dwuzbiegowej. Narysuj horyzont, a na nim dwa punkty zbiegu po lewej i po prawej stronie. Mają być tu i tu. Wybierz dowolny punkt nad lub pod horyzontem i od niego narysuj dwie linie, które idą do lewego i prawego punktu zbiegu. Potem narysuj dwie kolejne linie przecinające się z tymi liniami i też idące do lewego i prawego punktu zbiegu. Masz pierwszą płaszczyznę. Czy ta płaszczyzna rzeczywiście jest prostokątem? Nie jest. Ta płaszczyzna nie jest prostokątem w polu dobrego widzenia człowieka. To równoległy obok. Strasznie nie umiałem tego powiedzieć. Tak jak narysowałem w poprzednim ćwiczeniu. Kolejną rzeczą jest narysowanie takich płaszczyzn kilku nad sobą. Jeżeli nie wiesz, jak to robić i chcesz na ten temat trochę więcej usłyszeć, możesz obejrzeć mój pierwszy film o podstawach perspektywy. W takim razie jak narysować prostokąt tak, żeby miał kąt dziewięćdziesiąt stopni. Żeby jasno zrozumieć, jak rysujemy prostokąt, czy też kwadrat, czyli rysujemy kąt dziewięćdziesiąt stopni w perspektywie w polu dobrego widzenia człowieka, czyli tak jak widzi facet, którego właśnie rysuję, najpierw narysujemy sobie na płasko kwadrat. Jak najłatwiej <laughs> narysować kwadrat? Kwadrat można opisać na okręgu, czyli najpierw narysujmy okrąg. Jak mamy okrąg na płasko, możemy na nim opisać kwadrat. I zobaczcie, kwadrat ma środkowe. Są dwie linie, które przechodzą przez środki boków kwadratu. Te środkowe są równoległe do boku. To samo możemy narysować w perspektywie. Dzięki temu dostaniemy kąt dziewięćdziesiąt stopni. A oto nasz kwadrat w perspektywie dwuzbiegowej. Jak zwykle każdy rysunek zaczynam od horyzontu. Żeby narysować kwadrat, potrzebny nam jest okrąg, a okrąg w perspektywie to elipsa o odpowiednich proporcjach. Jeżeli nie wiesz, jakie to proporcje, napisz to w komentarzu. Jak już masz elipsę, po jej lewej lub prawej stronie wybierasz punkt zbiegu. To jest totalnie dowolne.
Potem do tego punktu zbiegu rysujesz linię styczną do elipsy i przecinającą się przez punkt zbiegu, czyli dążącą do tego punktu zbiegu po lewej i prawej stronie elipsy. Zobacz, te miejsca styczności to są miejsca, w których będziesz miał środki boków, czyli przez te punkty będzie przechodziła środkowa. I ta środkowa wyznaczy nam drugi punkt zbiegu. On jest totalnie za naszą kartką, bardzo daleko. Tak naprawdę najważniejsza rzecz przy rysowaniu prostokątów w polu dobrego widzenia człowieka to to, żeby pamiętać, że punkty zbiegu mają być gdzieś tu albo tutaj, nie? Czyli tam, gdzie twoje ręce. I to jest, to jest mega, mega ważne. Kiedy mamy już znaleziony ten drugi punkt zbiegu, trzeba narysować linie, które do niego dążą, czyli przecinają się z horyzontem właśnie w tym punkcie zbiegu i są styczne do elipsy. Muszą być styczne w odpowiednich miejscach. I te miejsca łatwo znaleźć. W jaki sposób? Rysując drugą środkową. Kiedy już narysujemy kolejne styczne do elipsy, dostaniemy kwadrat. I to jest faktycznie kwadrat w polu dobrego widzenia człowieka. Czyli jeden punkt zbiegu jest daleko, daleko po prawej albo po lewej stronie, a jeden punkt zbiegu masz na swojej kartce. Mam nadzieję, że po tym filmie perspektywa dwuzbiegowa nie będzie już dla ciebie problemem. Jeżeli masz jakieś pytania odnośnie perspektywy dwuzbiegowej albo jednozbiegowej, napisz je w komentarzu. Jeżeli podobał ci się ten film i chciałbyś ich zobaczyć więcej, daj łapkę w górę i zostaw suba. Pa!